Spadające wyceny, problemy z pozyskaniem finansowania, zwolnienia czy nawet upadłości spółek sprawiają, że sentyment do branży biotechnologicznej szoruje po dnie. Jednak zdaniem analityka Noble Securities kilka polskich biotechów warto mieć na oku, ponieważ ich sztandarowe projekty idą do przodu. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch.pl. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Branża biotechnologiczna jest jedną z tych, która potrafi przynieść krociowe zyski, ale ryzyko niepowodzenia jest również wysokie. Przekonali się o tym m.in. akcjonariusze Pure Biologics, które na przestrzeni 2 lat otarło się o bankructwo i pozorny sukces w postaci umowy na sprzedaż praw do cząsteczek. Finalnie inwestorzy są na potężnym minusie, ponieważ spółka właśnie złożyła wniosek o upadłość. Podobnych historii na świecie jest więcej, nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie dostęp do finansowania jest dużo prostszy i większe firmy mierzą się z problemami. Jak zaznacza Krzysztof Radojewski, analityk Noble Securities, liczba amerykańskich biotechów wycenianych poniżej gotówki w marcu wyniosła ponad 200, a w ostatnich 3 latach nie spadła poniżej 120. Pokazuje to, że sentyment do branży za oceanem pozostaje negatywny. Jesienna pierwsza obniżka amerykańskich stóp procentowych nie przyniosła oczekiwanej poprawy. W ostatnich miesiącach dodatkowo niepewność na rynku spotęgowały zapowiadane przez Donalda Trumpa zmiany w systemie opieki zdrowotnej. Dobre projekty w dalszym ciągu są jednak przedmiotem transakcji partneringowych. Analityk Noble Securities zauważa, że polski sektor, choć jest w niełasce inwestorów od wielu kwartałów, to wciąż stanowi ciekawą opcję inwestycyjną do zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. W jego ocenie dużo negatywnych informacji jest już w cenach, a rynek obecnie poszukuje twardego dna. Jak dodaje, główną bolączką dla spółek pozostaje kwestia wydłużenia finansowania, stąd widoczne są zwolnienia i poszukiwania oszczędności w wielu podmiotach. W raporcie z 24 czerwca Krzysztof Radojewski obniżył ceny docelowe dla 4 spółek i utrzymał rekomendację kupuj. Potencjał wzrostowy względem bieżących wycen zamyka się w przedziale 50 do 167%. Wśród analizowanych spółek największe cięcie wyceny dotyczyło akcji Captor Therapeutics. Krzysztof Radojewski obniżył cenę docelową ze 128 zł do 86, ale podtrzymał rekomendację kupuj. Względem bieżącego kursu około 32 zł daje to potencjał do wzrostu o imponujące 167%. Wycena została przygotowana metodą sumy części. Wartość projektów obliczono metodą RNPV, a środki pieniężne dodano oddzielnie. Jak ocenia Krzysztof Radojewski, Noble Securities, mimo niekorzystnego otoczenia dla branży biotechnologicznej w dalszym ciągu jesteśmy przekonani, że projekty spółki są bardzo ciekawe i wyróżniają się na rynku.
Najbliższe kwartały będą czasem weryfikacji, przede wszystkim projektu CT01. W maju Captor Therapeutics podał swoją cząsteczkę CT01 pierwszemu pacjentowi w ramach badania pierwszej fazy w leczeniu raka wątrobowo-komórkowego. Jak zaznacza ekspert, to istotny krok w kierunku potencjalnego partneringu i dalszego rozwoju projektu. Jak komentuje Radojewski, CT01, czyli degrader GSPT1 i NEK7, został podany 19 maja bieżącego roku pierwszemu pacjentowi w drugiej linii leczenia raka wątrobowo-komórkowego w rozpoczętym badaniu pierwszej fazy. Cząsteczka będzie testowana w monoterapii i w dalszej kolejności potencjalnie w kombinacji z everolimusem. Badanie prowadzone jest w 19 ośrodkach w Europie, a jego celem jest przede wszystkim wykazanie bezpieczeństwa oraz efektywności nowej cząsteczki. Jeśli się powiedzie, projekt może zyskać na wartości i stać się atrakcyjnym przedmiotem umów partneringowych. Według analityka Noble Securities spółka na koniec pierwszego kwartału 25 dysponowała niecałymi 61,5 miliona złotych gotówki, co powinno zapewnić jej finansowanie do końca drugiego kwartału 26. To relatywnie komfortowy horyzont, biorąc pod uwagę obecne otoczenie rynkowe i trudności z pozyskiwaniem kapitału w branży biotechnologicznej. Obok CT01 Captor rozwija także inne projekty, z których najważniejszym jest CT03, unikalny degrader MCL1, przygotowywany do wejścia do badań klinicznych w drugiej połowie 26. Spółka wyróżnia go jako jedyny tego typu projekt na rynku, który w badaniach przedklinicznych wykazał się wysokim poziomem bezpieczeństwa. Trzeci istotny projekt Captora to CT02. Projekt rozwijany jest w ograniczonym zakresie z powodu ograniczeń finansowych. W raporcie wskazano także kluczowe ryzyka, które mogą wpłynąć na przyszłą wycenę spółki. Są to przede wszystkim niepowodzenia w badaniach klinicznych oraz potencjalny brak zawarcia umów partneringowych lub zawarcie ich na niekorzystnych warunkach. W wypadku natomiast Celon Pharmy Krzysztof Radojewski obniżył cenę docelową o 10% z 37,50 zł do 33,70 zł, a także utrzymał zalecenie kupuj. Nowy target względem bieżącego kursu daje potencjał wzrostu o ponad 50%. Wycena została przygotowana na podstawie sumy trzech elementów: działalności innowacyjnej wycenionej metodą RNPV, segmentu generycznego, tutaj średnia z DCF i metody porównawczej oraz wartości gotówki. Jak zaznacza ekspert, Celon Pharma odnotowała dobre wyniki w segmencie generycznym, w szczególności dzięki wprowadzeniu na rynek preparatu Zarixa i mocnej sprzedaży eksportowej Salmexu. Jednak segment innowacyjny mierzy się z wyzwaniami, w tym koniecznością powtórzenia badań przedklinicznych jednego z kluczowych projektów. Jak komentuje Radojewski, Noble Securities, zwiększona konkurencja na rynku rywaroksabanu wpłynęła w ostatnich kwartałach na niższą sprzedaż Zarixy od naszych oczekiwań. Dodatkowo konieczność powtórzenia badań przedklinicznych w projekcie inhibitora PDE10A wpływa na opóźnienie partneringu. Pomimo przesunięcia terminu, analityk zakłada, że umowa partneringowa zostanie ostatecznie podpisana w przyszłym roku. To kluczowy czynnik, który może wpłynąć na wycenę spółki.
Na koniec pierwszego kwartału 25 Celon Pharma dysponowała środkami pieniężnymi i aktywami finansowymi łącznej wartości 52,5 miliona złotych. EBITDA w tym okresie wyniosła minus 5,5 miliona złotych, co oznacza niewielkie pogorszenie w stosunku do analogicznego okresu rok wcześniej. Segment generyczny generował dodatnie wyniki operacyjne, natomiast segment innowacyjny pozostaje w fazie inwestycji i rozwoju. Tutaj EBITDA minus 22,2 miliona złotych. Celon Pharma równolegle rozwija kilka projektów leków innowacyjnych, z których najbardziej zaawansowany jest dualny inhibitor JAK-ROCK. Wyniki jego badań drugiej fazy opublikowane zostały w renomowanym czasopiśmie The Lancet, co może zwiększyć zainteresowanie potencjalnych partnerów. Jak ocenia analityk Noble Securities, publikacja w The Lancet wyników dualnego inhibitora JAK-ROCK powinna zwiększyć rozpoznawalność tego projektu na rynku, a Falkeri jest przygotowywane do rozpoczęcia trzeciej fazy w Stanach Zjednoczonych. W przygotowaniu jest także dokumentacja dla projektu inhibitora PDE1-0A, który po spełnieniu wymagań FDA może ponownie stać się przedmiotem rozmów partneringowych. Zarząd Celonu podtrzymuje, że zainteresowanie tym projektem jest duże, zarówno we wskazaniu schizofrenii, jak i dyskinez polewodopowych. W raporcie podkreślono, że głównym ryzykiem dla inwestorów pozostają niepowodzenia w badaniach klinicznych oraz możliwość zawarcia umów partneringowych na mniej korzystnych warunkach niż zakładano. W najnowszym raporcie analityk Noble Securities obniżył z kolei cenę docelową akcji Molecure z 17,60 zł do 11,90 zł, podtrzymując jednocześnie rekomendację kupuj. Aktualizacja wyceny Molecure odzwierciedla ogólne pogorszenie warunków branży biotechnologicznej i opóźnienia w projektach. Względem bieżącego kursu około 5,50 zł, potencjał wzrostowy przekracza 115%. Raport uwzględnia także fakt, że spółka nie posiada przychodów komercyjnych, a jej działalność operacyjna koncentruje się niemal wyłącznie na badaniach i rozwoju, co czyni ją szczególnie wrażliwą na zmiany sentymentu inwestorów. Podtrzymana rekomendacja kupuj opiera się na założeniu, że spółka zdoła sfinalizować przynajmniej jedną umowę partneringową w horyzoncie najbliższych kwartałów. W przeciwnym razie ryzyko dalszej przeceny pozostanie wysokie. Głównie nadzieje wokół Molecure związane są z dwoma cząsteczkami OATD-01 oraz OATD-02. Pierwsza z nich podawana jest pacjentom z sarkoidozą w ramach badania drugiej fazy, a cząstkowa analiza danych planowana jest na koniec 2025 roku. Druga, OATD-02, przechodzi badania pierwszej fazy, w których zwiększono planowaną dawkę oraz wprowadzono nowy schemat podawania leku dwa razy dziennie. Jak komentuje Krzysztof Radajewski, Molecure w ostatnich miesiącach udało się lekko poprawić rekrutację w badaniu drugiej fazy OATD-01 w sarkoidozie płucnej. Zarząd spółki zakłada, że analiza cząstkowa będzie możliwa późną jesienią 2025 roku. Byłby to ważny kamień milowy w rozwoju tego projektu. Spółka poszukuje partnerów zarówno dla tych projektów, jak i dla cząsteczki OATD-01 w nowym wskazaniu MASH, czyli metabolicznym związaniu zapalenia wątroby, które ma duży potencjał komercyjny.
W odpowiedzi na trudne warunki rynkowe Molecure ogłosiło plan redukcji zatrudnienia, który ma objąć do 25 pracowników. Dzięki temu środki pieniężne w wysokości około 41 milionów złotych na koniec pierwszego kwartału 2025 mają pozwolić na finansowanie działalności do drugiej połowy 2026 roku. Jak wskazuje analityk Noble Securities, w ostatnich tygodniach Molecure jako kolejna polska spółka biotechnologiczna podjęła decyzję o redukcji zatrudnienia, aby wydłużyć okres dostępności gotówki. Dzięki cięciom kosztów spółka będzie mogła skoncentrować się na kluczowych projektach klinicznych, co jest zgodne z jej długoterminową strategią. Molecure aktywnie poszukuje partnerów strategicznych, którzy mogliby wesprzeć finansowo dalszy rozwój projektów. Dotyczy to zwłaszcza badań nad nowymi wskazaniami dla OATD-01 oraz komercjalizacji projektów przedklinicznych, takich jak program mRNA. W czerwcowym raporcie analityk Noble Securities podtrzymał rekomendację kupuj dla akcji Ryvu Therapeutics z kosmetycznie obniżoną ceną docelową z 59 zł 80 groszy do 59,70 groszy. Względem bieżącego kursu około 31 zł 30 groszy daje to potencjał wzrostowy na poziomie 90%. Analityk Noble Securities wskazuje jednak, że główne ryzyka to niepowodzenie prac badawczo-rozwojowych oraz brak umów partneringowych lub ich podpisanie na mniej korzystnych warunkach niż założono w modelu wyceny. Spółka opiera swoją działalność niemal wyłącznie na projektach innowacyjnych, co czyni ją podatną na wahania nastrojów rynkowych. Jednak dzięki zapleczu finansowemu i rosnącej wiarygodności projektów klinicznych Ryvu może wkrótce zyskać zainteresowanie większych partnerów farmaceutycznych. Projekt RVU120 rozwijany jest obecnie w kilku wskazaniach hematologicznych, m.in. w ostrej białaczce szpikowej, mielofibrozie i zespołach mielodysplastycznych. Najnowsze dane kliniczne opublikowane 12 czerwca wskazują na poprawioną skuteczność terapii oraz dobre rokowania dla dalszego rozwoju. Jak komentuje analityk Noble Securities, najnowsze dane opublikowane 12 czerwca wskazują na poprawioną efektywność przy zmienionym dawkowaniu w kombinacji z venetoclaxem u pacjentów z ostrą białaczką szpikową oraz wstępną efektywność u kilku pacjentów z mielofibrozą. Do tej pory w badaniach nad RVU120 w różnych nowotworach hematologicznych zrekrutowano około 150 pacjentów, a kolejne dane powinny być dostępne w grudniu, co może przesądzić o decyzji dotyczącej dalszych działań, w tym potencjalnej umowy partneringowej. Na dzień 19 maja 2025 roku Ryvu Therapeutics posiadało około 161 milionów złotych gotówki, co w połączeniu z redukcją kosztów operacyjnych zapewnia spółce finansowanie do końca 2026 roku. To kluczowe w kontekście dalszego rozwoju projektów badawczych i negocjacji z partnerami. Jak podkreśla Krzysztof Radojewski, tym samym w grudniu spółka będzie dysponować danymi, na bazie których będzie mogła zadecydować o dalszym rozwoju projektu, w tym o zawarciu umowy partneringowej. Równolegle spółka prowadzi badania nad zastosowaniem RVU120 w zespołach mielodysplastycznych niskiego ryzyka. Do tej pory zrekrutowano około 40 pacjentów. To wskazanie, choć mniej zaawansowane, również może zwiększyć wartość projektu w oczach potencjalnych partnerów. To wszystko w tym materiale. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście z nami. Oczywiście, jeżeli materiał był dla Was interesujący, zachęcam do polubienia treści. Jednocześnie, jeżeli uważacie, że może on być wartościowy dla kogoś z Waszego grona znajomych, również zachęcam do udostępnienia go dalej. Równocześnie zachęcam do podzielenia się z nami w komentarzach opinią na temat waszego zapatrywania się na sektor spółek biotechnologicznych. Czy macie jakieś aktualnie zaangażowanie w tym sektorze, czy może jednak stoicie z boku i obserwujecie branżę.